Siemaneczko, wspólnie pokonaliśmy już 800 hard hvarów, spędziliśmy sporo godzin w tym projekcie. Jak ja na zbijaniu i montowaniu, tak wy na oglądaniu. Pora robić kolejną setkę, już przedostatnia. Więc z tego powodu zorganizujemy sobie zabawę, która zawita do filmów raczej na stałe. Film nie przypadkiem ukazał się z premierą. W filmie macie ukryty kod na platę do zrealizowania na stronie z opisu filmu. Jakie są zasady? Jest jedna. Kto pierwszy, ten lepszy. Powodzenia. A jak mam już waszą uwagę, to nie zapomnijcie strzelić komentarz, co sądzicie o takim rozdaniu kodzików wewnątrz filmu. No i jesteśmy już w najciekawszych walkach z tej seteczki i jak już zauważyliście, są to elity, no bo już wracamy z powrotem do nabijania 500 bić z elitą i powiem tak, oddaję coś ta elita w sumie, za dużo się nie zarobi, no bo wiadomo, a to są parę subów, parę bi, ale zawsze to grosik do grosza, a i tak uważam, że dużo więcej się zarabia z tą elitą niż bez, mimo że elita nie zawsze odda, to za to chwar w jej miejsce oddaje, jak już zbijemy tą elitę. Dobra, i przechodzimy do przebitek z ostatnich sekund bossa. I tak, wnioski mi nasuwają się same. Oglądając same bossy, które nagrałem, bo ja też nie nagrywam wszystkiego, tak, tam oglądam sobie seriale czy coś. Dużo, dużo więcej. Trafiają się duble magniaków, trafiają się triple driftów, jest dużo więcej wszystkiego. No i tak to wygląda w oknie dropu. Czy w sakwie też dowiemy się w tabelkach. Ale nie mogę powiedzieć, że zbicie elity daje pewny drop. I to nie mówię o rarach czy magniakach, tylko po prostu, że coś tam poza tym Daimonitem się trafi. Bo zdarzało się, że Chwar oddał 3 tropy, zdarzało się, że oddał 2 tropy, zdarzało się też, że oddawał jednego, ale też dużo razy zdarzało się, że był pusty. W sensie pusty, też nie do końca, no bo to jest hard, więc zawsze oddawał Daimonit, ale to jest gwarant. I naprawdę dużo razy się zdarzyło, że po prostu był sam Daimonit. Bo jak już wspomniałem nawet wcześniej, ja zawsze oglądam jakiś serial i są problemy ze złapaniem zbicia bossa, no bo się zagapię na drugi monitor. A tutaj dużo, wręcz bardzo dużo mam takich przebitek. Zresztą, powinno wam się teraz to wszystko wyświetlać. A i co? Teraz powinno wam się wyświetlić ostatni nasz chwarek z tej seteczki. Lecimy do kolejnej części filmu. I standardowo, tak jak już od którejś części, zgodnie z tym, co w komentarzach pisaliście, macie oczyszczone, więc synergole sprzedane, orby wyciągnięte, rary odłamkowane, a drify, te, które, że tak powiem, nie są ciekawe, no to poszły na esencję. Wszystko mniej więcej teraz powinno wam się wyświetlać. Co udało mi się po prostu nagrywać, no to nagrałem. Co mi się nie udało nagrać, to po prostu mam już gotowe templatki, żeby coś tam się wam wyświetlało. Więc jak już oczyściliśmy śmieci, no to lecimy do depozytu.
I depozyt nieco inaczej niż zwykle. Jak tak montowałem te materiały, jakoś mnie nudził taki statyczny obraz depozytu. W sensie, no wiadomo, ja tam czasem jak miałem przebitkę, jak latam myszką po depozycie, no to był filmik, więc nie był aż tak statyczny, no ale to i tak, no obraz depozytu, tak, więc to było zbyt statyczne. Więc uznałem, że ciekawie będzie to wyglądało, jak będziecie widzieć jedno z tych 100 podejść, bo rzeczywiście to jest akurat teraz troszkę się bardziej przyłożyłem do tego, żeby więcej ponagrywać i jedno z tych 100 podejść, a w rogach prawy, lewy, góra, dół będą wam się wyświetlać wycinki z depozytu. Troszkę je zanimujemy i będzie wam się ciekawie oglądało. I tak, Golda mamy troszkę ponad 8kk. Wydaje mi się, że jest to wynik bardzo zbliżony do tego, co się udawało zdobywać na instancjach bez elity. Ale tak jak mówię, zbijać zbijałem dość szybko. Hech, szybko jak na druida. Ale montowanie pożera mi bardzo dużo czasu, więc ciężej zebrać się do niego, zwłaszcza że poza czasem jeszcze nie zawsze są możliwości. Więc mogłem coś pomieszać. Więc jakby wam się wydawało, że coś mylę, śmiało poprawcie mnie w komentarzu. I lecimy do orbów. Orbów mamy 5. W tym nie ma poata. I nawet trafił się jeden magniaczek. Więc chyba tutaj mamy lepszy wynik niż bez elity, bo ich ilość i jakość wydaje się być lepsza. Torby były w takich rarach. Niestety SS-ów rarów nie zrobiłem, więc macie tylko taki z rankingu dropa. No i drify od razu złapałem z rankingu. A dlaczego? To zaraz się też dowiecie, bo wtedy coś mnie musiało przyćmić, a teraz mnie olśniło. I na koniec odłameczki, eseczki i cała reszta. Całej reszty wydaje mi się, że nie ma za dużych różnic, ale w odłamkach i eskach kryje się chyba ta przewaga z elitą ponad skipowaniem elity. Zapytacie się, gdzie SS driftów w depo? W rankingu było ich mało, względem tego, ile rzeczywiście ich dropło. I powiem wam tak, zapomniałem chyba zrobić, bo nie mam go na dysku i nawet nie zrobiłem SS całego depozytu, żeby wyciąć po prostu z tego SS-a. Więc jedyne co mamy, no to ten SS rankingu, który jest dosyć ubogi, no i tabelkę, którą robiłem po prostu jeszcze mając pełny depozyt. Więc co? Więc lecimy do tabelki, żeby się wyjaśniło, ile udało się zarobić i czy rzeczywiście opłaca się bić tą elitę, a jak się opłaca, to ile. Więc zapraszam do tabelek. No i jesteśmy w pierwszej z tabelek. Gold, tropy, glify, eski, odłamki i flasze. Gold no to widzieliśmy 8kk, tropów 99, czyli średnio poniżej normy. Glify 2 to są takie wartości, że nawet tego nie ma co uwzględniać. Eski, no tutaj ewidentna górka, odłamki taka górka, <laughs> że nawet się nie zmieściło. Soreczka, że nie dostosowałem tego do nowych wartości. No i wielkie flasze, tak, to jest ta nowość, której wcześniej nie mieliśmy, no bo nie było elity.
I kolejno, jakie tu są zyski: 8,3 kk, 17,8 kk, 80k, 5,5 kk, 48,3 kk i 840k. Szczerze, no jak dla mnie, no to już tutaj widzę, że jest ta różnica elita versus brak elity. Zobaczymy jeszcze w dalszych tabelkach, jak to się prezentuje i w podsumowaniu tak naprawdę 1000, który będzie już za tydzień. Więc lecimy do kolejnej tabelki, zobaczmy, czy dalej też takie sukcesy mieliśmy. No i sukcesów, no w sensie, jakie sukcesy? No to są sub, drify, nie? Tutaj pieniędzy nie ma. Jest jedynie to, że jest ich więcej. Nie pamiętam szczerze, ile ich było, z 3, 4? No ewidentnie nie było ich 6. No i mamy banda, który tak naprawdę swoją wartością to nawet najtańszego Magni może prawdopodobnie, że przebije. Nie no, Magni to przesadzam. Ale mówię, no jest różnica, czuć to po prostu od samego początku, że tutaj lepiej dropi, co nie? W sensie, mówię, może tutaj coś innego zadziałało, ale sam efekt placebo na mnie, jeżeli bym nie robił tabelek, to rzeczywiście bym był oczarowany po prostu tym, jak elita sypie. I wspomnę to jeszcze raz, moim zdaniem to nie jest czy to, że to elita dropi synergetyki, czy drify, czy cokolwiek, a chodzi o to, że jak zbijemy elitę, mamy dużo lepszy drop niż jak jej nie zbijemy, co nie? I mówię, no nawet na głupich subach to widać, a to są tak naprawdę suby, tutaj jeszcze tych wartości nie widać, więc lecimy do B i tam zobaczymy, jak to wychodzi. No i w B znów ta tabelka jest pełna, tak? Nie wiem, czy też to po prostu widzicie, ale ja tu widzę po prostu dużo hajsu, co nie? I znów mamy banda, to znów nam nakręca dobrze wynik. A czy wy to widzicie? Jest tu 8 B-driftów, co nie? I to nie są tanie B-drify. Ja wiem, że to nie są same bandy, to nie są magni drify, ale naprawdę, kurde, ja widzę tutaj naprawdę potencjał w tym, żeby bić tą elitę. I naprawdę jak wystartuję z Mosiem, to z jednej strony będzie mi szkoda, bo będę dostał więcej expa za instancję, a z drugiej strony czuję, że skipowanie elity no, nawet na plus 30 na drop nie będzie aż tak opłacalne, jak nawet przeekspienie tego plus 30 szybciej. Ale idziemy do Magni i tam się dowiemy tak naprawdę o tych prawdziwych wartościach, ile udało się zdobyć, tak? No bo wiadomo, jednak troszkę są inne ceny B a Magni, już nie mówiąc o subach.
I naszym oczom pokazuje się ostatnia tabelka co do driftów. Mieliście niespodziankę w sumie z tymi driftami. Mam nadzieję, że to też zachęciło Was do aktywniejszego oglądania tego podsumowania tabelek. Ale tak, mamy Magni Farida. Go widzieliśmy tam na którymś nagraniu na pewno. Był razem z Rarem. Magni Banda chyba też widzieliśmy z Jornem. Teldan szczerze nie pamiętam, czy akurat jego przebitkę miałem. Pewnie też powinna gdzieś tam być. Ja po prostu może nie zwróciłem uwagi. A mamy trzy magniaki z tych istotnych, bo przypominam, wszystko idzie w przemiał, co po prostu jest mało opłacalne. W sensie mało opłacalne. Małą wartość ma w porównaniu do esencji. Więc tyle zostało opłacalnych, ale magniaków rzeczywiście dużo dropiło. No a mamy trzy i to tak naprawdę trzy, które nam nakręcają taki wynik, że w podsumowaniu raczej będzie ciężko nadgonić Hvarowi bez elity. Nawet jeżeli ostatnia setka wyjdzie nam na konkretny minus, no bo pierwsze trzy mieliśmy dobre, teraz kurde no ładnie to wyszło. Dobra, lecimy do orbów, bo orby widzieliście, ale jeszcze jakieś takie podsumowanie wartości sobie zróbmy, żebyśmy wiedzieli, ile tak naprawdę to było warte. Ale jeszcze nim orby, to macie tutaj ostatnie sekundy całej instancji. Tak sobie zrobiłem po prostu nagranie całej instancji, ile mi ona zajmowała. Nie była to najszybsza, nie była to najwolniejsza, po prostu taka statystyczna instancja, więc skromnie możecie sobie, skoro nam instancja wyszła tyle i to była średnia, mówię, ja tu ani tryhard szybki, ani nic, bo po prostu nagrałem 10 zbić i wziąłem po prostu losowe, więc jest to średni czas, który mi schodziła instancja, więc teraz powinno wam się wyświetlać czas, który poświęciłem na samo zbicie tych hvarów. Możecie też w komentarzu napisać, ile wam zajmuje instancja, czy że tak powiem mój druid z 35, banda Telda, jak się klasyfikuje podle waszych profesji, waszych postaci. No i teraz na spokojnie możemy przejść do tego, na co czekaliście, czyli orby. No i teraz powinny wyświetlać nam się orby. No i widzieliście, więc wiecie mniej więcej czego się spodziewać, co tutaj powinno być. A wartości, jakie tutaj założyłem, nie są to te same wartości co na samym początku, no ale na orbach aż takich rozbieżności nie mamy. Więc tak, no ten cułat nie nakręca nam tutaj jakiegoś super wyniku. Reszta to były tak naprawdę jeszcze tańsze, tak? Ten Lia troszkę jak na suba kręci, ale nie mamy tu zawrotnych wartości. Ale no coś wiadomo, grosik do grosika, tak? To tak samo jakbyśmy nie patrzyli na suby. Wszystko sumując, ładnie zaczyna nam się prezentować. Widzieliście już wszystkie wartości, więc wprawny matematyk powinien już dojść do tego, ile nam wyszło za instancję na minus? Na minus czy na plus? No dobra, to idziemy do podsumowania, żeby ci, którzy mniej wprawni są w liczeniu, też wiedzieli.
No i mamy sumę przychodów, kosztów, dochodów. 220 kk udało się zdobyć. Co po odliczeniu kosztów, które wyniosły 131 kk, zostawia nam 89 kk. Wiadomo, z haczykiem. Liczby macie, więc grosiki, haczyki sobie widzicie. Podsumowując, za instancję udało nam się zarobić 897k. 897k za instancję. Naprawdę, kurde, to jest chyba... Nie, to nie jest najlepszy wynik. Mieliśmy jeden pod 900, z czego kojarzę. A był to jeden z pierwszych. Więc teorię z tym, że Hvar dostał nerfa, troszkę obalamy dzięki temu. No bo mówię, ja szybko zbijam w miarę, ale no ograniczenia jednak życiowe plus profesji sprawiają, że rzeczywiście ten eksperyment pokazuje nam, że wcale tam jakiegoś shadow nerfa nie było, tylko po prostu komuś musiało po prostu nie dropić akurat, ewentualnie wcześniej za dobrze dropiło. Ale wynik jest super. Moim zdaniem jest bardzo super. Ja celuję, że średnio z tej instancji mamy te 500k. No ale tutaj wyszedł nam taki. Zobaczymy, jak nam wyjdzie z następnej części. No i wyliczymy sobie, ile nam wychodzi za instancję z 500 hardwarów z elitą. No i przedstawimy tą liczbę do tego wyniku, który nam wyszedł z 500 hardwarów bez elity. Choć chyba już każdy z nas się domyśla, jaki to wynik wychodzi. I zgadza się, ktoś może powiedzieć, ale byłeś na jakiejś innej instancji, ci spadło. Szczerze, za bardzo nie chodzę na inne instancje. Wiadomo, tam do tygodniówki czasem jakąś hatagę pójdę. Ale naprawdę to u mnie jest rzadkość, co nie? I losowo, jeszcze 5 odcinków mamy bez elity, 5 odcinków z elitą, to porównajcie sobie nawet najgorszy odcinek z elitą z najlepszym bez elity, tak? To macie najbardziej skrajny wynik. A w drugą stronę nie chcecie porównywać, bo najgorsze wyniki bez elity wychodziły na minus po 30k, no po 30kk za 100, więc jeden z lepszych to jest 900kk, 990kk na plus, więc mamy różnicę 100kk, to jest tak naprawdę kolejna setka gratis, gdzie tutaj mówimy oczywiście o zyskach, o czystym po prostu zysku, ale nie przedłużając, pochwalcie się w komentarzu, jeżeli udało wam się znaleźć ten kod, żeby kolejne osoby nie przeszukiwały, licząc, że jednak ten kod jest i nie został wykorzystany, po prostu, żeby ułatwić sobie nawzajem, tak? Jeżeli, że tak powiem, wykorzystaliście ten kod, to byście chcieli wiedzieć, że w następnym odcinku ktoś go wykorzystał i nie macie co wyszukiwać, a jedynie się zrelaksować oglądając film.
A dla wszystkich tych, którzy się cieszą z tego, że był ten kod na platynę, że była jakaś tam zabawa w poszukiwanie, z tego, że filmik się ukazał, zostawcie łapkę, strzelcie subika, komentarz. To wszystko, że tak powiem, strasznie. Te wszystkie interakcje, które po prostu zostawiacie pod filmami, jak u mnie, tak i u innych twórców, sprawiają, że po prostu chce nam się tworzyć, tak? Widzimy, że jest sens iść w jakimś kierunku, tak? Więc jeżeli widzicie, że w tym odcinku u mnie pojawia się kod po prostu do wygrania platyny, wygrania, znalezienia, jak chcecie, tak to sobie określcie, to zostawiając dodatkowe łapki więcej niż pod innymi odcinkami, sprawiacie, że widzę, że to się wam podoba, choć mogę też uznać, że po prostu montaż z tego odcinka wam się bardziej spodobał. Dajecie mi sygnały, że to idzie w dobrym kierunku, więc też wiem, żeby iść w tym kierunku, tak? Więc troszkę tych kodzików zostało mi z ubiegłego miesiąca, więc raczej przyspieszymy tempa z rozdawaniem, jeżeli wam to podejdzie, więc zachęcam do zostawienia łapek. A jeżeli tutaj wyjdzie fajny wynik, to może i zwiększymy ilość kodów w filmikach. No ale zobaczymy, co wam się uda osiągnąć. A na razie ja uciekam i życzę powodzenia w poszukiwaniu kodów w przyszłych odcinkach. Siemanko, cześć i do zobaczenia za tydzień.